Siemano, to ja Spindy. W dzisiejszym odcinku jesteśmy nad oto wspaniałą rzeką Mrogą. I dzisiaj będziemy łowili na spławik. Miało być na spinning, ale nie szło wczoraj, byłem wczoraj, nie szło. I zobaczymy, jak dzisiaj będzie szło nad tą wspaniałą rzeką. Jesteśmy w Kołacinku. I zobaczymy. Mam nadzieję, że złowimy nawet jakiegoś klenia. Łowimy dzisiaj na chleb tostowy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Zestaw mamy już zrobiony. No to rzucamy. Chlebek założony. Grunt nie największy, nie mniejszy. Ja teraz tak naprawdę czekam na brania. Aż jakaś ryba się skusi. Liczę dzisiaj szczerze na klenia. Klenia, jakiegoś płoć. No cokolwiek w sumie. O, dobra. A, bo nam się tutaj zaczepiło. To już wiem dlaczego nic nie chciało wziąć. No ale jak widać, chleba nie ma. Trzeba założyć kolejne. Wrzucamy takie coś, taką skórkę od chleba. I zobaczymy. Ojejku, to jest pełno roślinności, bo to jest taka tutaj jest dzicz. Wam powiem, naprawdę, to jest tak ogromna dzicz. O. Mamy odplątane. No to teraz idziemy zarzucić. I zobaczymy. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda się złowić. Mieliśmy przed chwilą pierwsze branie, z tego co widziałem. Serio, przez chwilę tak haczyk, tak, spławik się zanurzył. Więc chyba było pierwsze branie, można by rzec. Czyli są tu ryby. Pytanie jakie? I oby wzięły. Niestety właśnie jak widać, łowienie na chleb ma swoje minusy, że łatwo spada, co nie? To jest najgorsza akurat sprawa z tym chlebem. Plusem jest to, że nie trzeba go kopać, ale mówię, chciałem robaków jeszcze kilka pokopać, ale w ogóle nie mogę znaleźć ich w ziemi. Pamiętajcie o supie, łapkę w górę. Bo to jest mega ważne, <laughs> jeśli chcecie więcej wędkarskiego kontentu. O, to taki mały.
To powinno być w porządku. I rzucamy. Wchodzimy tutaj na takie, o, na taki podest. Zwijamy i rzucamy. O! O, już widzę, że mi spadł chlebek. Niestety. Tak, takie uroki łowienia właśnie. Jak na razie cisza, zero odzewu od ryb. Jak tak jeszcze przez, nie wiem, z 20 minut nic, a nic się nie będzie brało, to pójdziemy tak, to w takim razie zobaczę, czy będzie czasem, nie jest już, może już lodu nie ma na Kołacinie po prostu. To jest zbiornik, który jest dosłownie pół kilometra stąd. I po prostu sprawdzić, czy tam nie ma czasem już, czy już lód czasem nie zszedł, to tam poszedł po prostu. Ała. Sprawdzić, czy tam po prostu coś nie weźmie, bo jak na razie cisza, cisza i jeszcze raz cisza jest. Okropna cisza. Co mnie niepokoi niestety. Ponieważ no po prostu chciałem coś złowić już. Ale ryby, jak widać, nie chcą współpracować ze mną. Absolutnie. Nie wiem, czy po prostu nie trafiłem w ich żerowanie. Znaczy może nie żerowanie, tylko że nie wiem, czy nie trafiłem po prostu w dobre miejsce. Pierwszy raz jestem tak naprawdę tutaj, więc zobaczymy. Liczę na to, że może się jednak uda jeszcze dzisiaj choć jakąś płoteczkę złapać. Więc no. Zamierzam tak koło 14, jest obecnie 12:20. A zamierzam tak koło 14 zwijać się po prostu koło 14, 14:30. I no tyle w temacie tak naprawdę, no. Jestem ciekaw. Na spinning mówię, nic nie szło na spinning na przykład, w ogóle zero też odzewu od ryb. Tanta, nie tanta, nic, nic, absolutnie nic. Na zakolach, pod drzewami, w dołkach, nie było ryb w ogóle. Ja nie wiem, czego to jest wina, czy to jest wina tego, że w złym miejscu szukam, czy po prostu, nie wiem, nie biorą. Nie mam zielonego pojęcia. Czy jakby, no po prostu gdzie jest błąd? O, może w ten sposób. Pamiętajcie, że jeśli wam się odcinek podoba, to jeszcze zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby wspierać mnie. No i co? No i łowimy dalej, no zobaczymy, czy coś może w końcu weźmie. Nic nie brało niestety na spławik, więc postanowiłem, że porzucam sobie spinning jeszcze, spróbuję może dzisiaj tutaj, w tym miejscu. Wczoraj nie mówiłem w tym miejscu, tylko wcześniej. I zobaczymy na razie na obrotówkę. Zobaczymy. Zobaczymy, może się uda coś ciekawego wyłowić. A to wezmę, zarzucę tamte.
No. A na razie spróbuję na obrotówkę coś porzucać. Może jakiś się skusi. Garbusik. Garbusik, może jakiś klenik. A może szczupak. No, który ma tutaj teraz obecnie ma okres ochrony, więc nie można go łapać. Ale zobaczę, mam jeszcze kilka gum przygotowanych. Tylko widzę, że to jest sporo zielska, bardzo dużo zielska tutaj jest. Już widzę. I to będzie problem. Ale są chaszcze różne. Więc może to będzie sposób na jakiegoś szczupaka lub okonia. Jak tu nic mi nie uderzy, to pójdziemy w inne miejsce, pójdziemy tam trochę dalej. Może pójdziemy tamto zakole, może pójdziemy, ale tam też fajnie wygląda. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale no mówię, nie chcę spłoszyć ryb po prostu też. Oho, żebym rzucił drzewo. I jesteśmy w połowieniu. No niestety dzisiaj się nie udało nic połowić. Chcę powiedzieć. Może jeszcze ferie, pojadę na ten. Podjadę na kotlinę. Zobaczymy. Tam mam nadzieję, że tam coś złowię. Tylko mówię, znaczy musi po prostu lód zejść. Jak zejdzie lód, to pojedziemy. Pojedziemy na kotlinki, na dwa fiderki, połowić fiderem. Może jakiegoś leszcza wyłowić, cokolwiek. Więc dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subika i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!